Przed obejrzeniem filmu zasubskrybuj kanał i napisz komentarz, gdyż jeden z widzów wygra kosę, która mi dzisiaj dropnęła. Pum! Cześć, siemano, z tej strony Nolif, witam was w filmie z otwierania skrzynek. Jak słyszycie, jestem trochę chory, ale to nie przeszkodzi nam w nagraniu filmu. Więc otwieramy, jeżeli wam się spodoba, łapka w górę, jeżeli wam się nie spodoba, łapka w górę, a generalnie, jeżeli możecie, jeżeli jesteście moimi widzami, to zostawcie łapeczkę i zobaczymy, ile w godzinę uda nam się strzelić łapek w górę, nie? Jeżeli w godzinę wbijemy 10 koła, nie? Wystarczy, że każdy, kto obejrzy, zostawi łapkę w górę. Jeżeli wbijemy 10 koła w godzinę, to na następnym filmie rozdaję Dragon Lore'a. Nawet pokażę wam którego. Bo sobie tak powiedziałem, a se rozdam. I czekajcie. Zaraz wam pokażę. Tego Dragon Lore'a. O, zacięło się. Jeżeli 10 tysięcy łapek w górę, w godzinę leci ten Dragon Lore. Taki. No i oczywiście trzeba subskrybować kanał, także zachęcam, jeżeli wam się uda, to będzie ok. A tymczasem skrzynia Chroma. I mamy tu skrzynię Chroma z 3, jest ich sztuk 20, także lecimy z tematem. No i oczywiście polujemy na kosę. Nie ma innej opcji. Ja tylko wstawiam to nagranie, jeżeli kosa wypadnie. Jeżeli nie wypadnie, to nie zobaczycie tego na YouTubie. Także to jest, macie spoiler, że kosa wyleci. Bo ja gadałem z Gabenem i on mi powiedział: ej stary, ja ci rzucę tam kosę. Nie ma problemu. Za to, że WP niestety nie udało się wyjść z grupy, to ja ci tam kosę wrzucę. No. Także na spokojnie otwieramy sobie skrzyneczki. No i ja liczę tutaj na to, że Gaben dotrzyma obietnicy. CZ 75 Auto, kurde. Piękna broń. Piękna broń. W sensie bardzo dobra. Jak na pistoletówkę, spoko. Krótki dystans, wchodzisz, pu, pu, kasujesz kolesia. Jest po sprawie. I czy nie, teraz jest widmo. Czyli to jest chyba przepowiednia od Gamera, że jednak twoja kosa Nolif to takie widmo, hehe, i go nie będzie tej kosy nigdy w życiu. Dobra, lecimy dalej. Musi być kosa, no. Jak nie, to dogram. Będę otwierał skrzynki, dopóki nie poleci mi kosa. Albo zrobię taki fake obrazek. Czekajcie, albo taki fake obrazek, że teraz będzie kosa. I patrzcie, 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 patrzcie. O, kosa! O Jezu! Kosa! Ojeju, kosa wypadła. No nie, to Gali, hehe. Nieśmieszne, wiem. Ale jestem chory i nie mam tyle werwy w sobie, co zawsze. Otwieraj, otwieraj. G3, G, nie, G3, SG1. Pomarańczowa kraksa. No niestety to mi się nie podoba. Także lecimy dalej. Chroma 3, no dużo was jest na markecie, no musicie zgrywać jakąś kosę, no fubar. Jeez. Tak to nie miało wyglądać.
Widzicie ten licznik na dole? Jestem strasznie na minus, ale ta skrzynka zmieni oblicze całego openingu. Teraz, w tym momencie. 3, 2, 1, 0 i no niestety nie zmieni. To dalej niebieski skin. Ale tak chciałem was trochę potrolować, bo to ta skrzynka, jeżeli mi się po prostu kliknęło, wiecie, o co chodzi. Także patrzcie teraz. Katowice nocą? No niestety, pomarańczowa kraksa nocą. To nie brzmi za dobrze. W ogóle, jeżeli ktoś z was jest na IEM-ie, napiszcie w komentarzu. Pierwszy dzień, drugi dzień, kiedy jesteście, ja jestem cały czas, więc możecie mnie tam znaleźć. Nawet jeżeli to oglądacie, to ja już gdzieś sobie tam hasam, bo zdradzę wam tajną tajemnicę youtuberską. Nagrywam to o... Klucz ptaków. Nagrywam to w 12:30 w nocy. No i tu mi się to podoba, ale to jest pewno nic nie warte, także lecimy po kosę. No jak powiedziałem, musi być kosa, bo inaczej tego nie wstawiam. No niestety nie. No zostało 7 skrzynek, zobaczymy. No, ja musi być kosa, a tak dwie pod sam koniec. Ojej, jaki to był piękny opening. A pomarańczowa kraksa, ona mnie coś nie lubi tutaj. Pomarańczowa kraksa. Tak staram się nawiązanie znaleźć do ostatniego meczu Virtus Pro, ale niestety nie widzę za bardzo tego i dwie... No patrzcie, klucz ptaków mógł znowu być, ale nie ma. Czy ja za dużo wymagam, Gaben? Nie psuj mi tego nagrania, fajnie wyszło. Fajne flow. Ale Gaben mi StatTraka mi daje, Gaben. Możesz mi dać kosę bez StatTraka, Gaben. Będę szczęśliwszy. Dawaj, lecimy dalej, bo tu czasu nie ma. Trzeba iść spać, bo wyjeżdżam o 6 rano. To jest widmo. Ja nie skomentuję nawet tego. 3 skrzynki ostatnie. Czy jest szansa na kosę? To jedziemy. Ja się nie poddam. Uuu, klucz ptaków. Jak miło. Tek, StatTrak, zapłon. Jeden za drugim. To jest to. Szanuję takie zagrywki, panie Gabe Newell. Ale proszę. Uuu, jaki drop teraz. Ty! Trzeci skin z rzędu. Klucz... Ojojojojoj. Ten opening zapowiada się wyśmienicie. No ale niestety pan oceaniczny psuje nam. Strój galowy. Ale patrzcie, ile fioletowych leci. Piąty skin fioletowy? Nic. Uuu, dzień dobry. Gabe Newell, usłysz moje wołanie. Jestem chory. WP nie dostało się. Do spotka. Miałem jechać do Warszawy na spotkanie fanów The Walking Dead. Nie jadę. Więc oddaj mi to.
Dzięki. Teraz bez patrzenia. Gdzie jest skrzynka? O tu. Gdzie jest skrzynka? O, bez patrzenia, halo. Bez patrzenia. Bez patrzenia. Bez patrzenia. I co? Kosa? Znacie zasadę ostatniej skrzynki? Jeżeli zrobiliście mega duży opening i nic wam nie wyleciało i chcecie się już poddać, otwórzcie zawsze jeszcze jedną skrzynkę więcej. Wiecie czemu? Bo Gaben nam się śmieje w twarz i zawsze przed końcem chowa kosę. Ja już powiedziałem, że skończyłem. Na szybko odpaliłem OBS-a i odkręcam teraz tą skrzynkę i mam nadzieję, że no, jest coś dobrego. W sumie najlepszy skin prawie jaki pada, ale co z tego? Ja powiedziałem, nie poddam się. Ma być kosa na tym odcinku. Powiedziałem, że będzie kosa, to będzie kosa. I w tych skrzynkach jest. Zaczyna się obiecująco. Nie powiem nie. Jest kosa! Jest! Nie okłamałem was. Flip! No. Jest, mamy kosę. Także u mnie na odcinkach kosa zawsze. Nie oglądajcie innych youtuberów. Oni otwierają skrzynki, otworzą 20, wrzucą jakieś gówno. U mnie zawsze kosa. Zawsze. Jak ja piszę kosa, jest kosa. Widzicie to? Nigdy się nie poddawajcie. Walczcie o swoje marzenia. Niech wam ten gruby człowiek, który zrobił tą grę, ale przy okazji bardzo sympatyczny, nie mówi, że nie możecie mieć kosy. Możecie. Wystarczy, że otworzycie 100 skrzynek i macie kosę. Także mam jeszcze trochę. Zobaczymy, czy będzie coś dalej. A tu druga kosa. I bęk! Kosa. Kosa, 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 kosa. No nie, nie ma kosy. To wracamy do spoczynku. Uuu, P250 Asimov. Elegancko. I zostały nam dwie ostatnie skrzynki, także jedziemy z tematem. Nie będziemy się tutaj pieścić. Zobaczymy, co nam wypadnie w ostatnich dwóch, ale to już jest nieważne. Jest Gali, przynajmniej fioletowy skin. Ale to jest nieważne, co nam wypadnie, bo mamy kosę. Także gitara, gitara się ma. No. I MP9 wyciek biologiczny. Więc to tyle. 128 euro za ten nożyk oczywiście. Jest on wasz, wystarczy, że tam subskrybujecie i napiszecie komentarz, nie? Tak jak na początku filmu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.